Siema widzowie, z tej strony Antekn10 i jesteśmy na Wiśni. A co dzisiaj będziemy robić? No ogólnie spróbujemy ogarnąć nareszcie tych bibliotekarzy, bo jak wiecie, oni nie do końca nam się udali. I dzisiaj muszę zrobić łóżko, może nawet dwa. Jakim cudem ta owca wciąż jest ogolona? Tamta druga już nie, więc tamtą drugą se obetniemy. Zostawcie łapę w górę, suba i w opisie coś wam podam. Nawet jeśli nikt tego nie ogląda, to ja i tak to podam, bo to się w przyszłości przyda. Moim subskrybentom oczywiście. Nie wiem, czemu mi tak ciężko dzisiaj mówić, może się lekko przeziębiłem. Wykopmy sobie też trochę węgla, bo nie mamy w sumie innego kilofu, co jest trochę mi szkoda marnować ten. Ale cóż, jak trzeba, to trzeba. Na wiśni powoli braknie węgla. Ostatnio mi się poszukiwacz skarżył pochowany, więc nie chcę, żeby on coś do mnie miał. Chyba rozumiem. Czy tu coś jeszcze głębiej w kopalni jest? To jest bardziej taki wąski tunel niż kopalnia. Mam jakieś pochodnie? Zostawmy to sobie. Tutaj tu coś w ogóle da się zdobyć? Czy to jest po prostu dziura bez dna? Bo jak tak, to ja podziękuję. Nie będę schodził gdzieś, gdzie tylko zmarnuję. O! Smaragdy. Dobrze, że mam fortunkę. Niestety ich tu nie zmieszczę, wywalę zgniłe mięso. Niestety umarł mi niedawno żółw i pies, także zostawcie łapę w górę. I dla moich niestety poległych zwierząt. Przy okazji chciałbym strapować poszukiwacza i zrobić tu farmę dripstone. To nam się może przydać. A jak ja mam to zrobić, to muszę wywalić to, dodać sobie to.
Wywalić sobie trochę dirta i dać sobie to. Teraz w takim czymś musimy po prostu będziemy musieli czekać. Oj, to też trzeba będzie wykopać. I na pewno muszę coś zjeść. Niestety jedyne, co mam do jedzenia, to jest... I tak. Moje pochodnie. Stawiamy tam pochodnie i czy ja tu widzę wyjście? Nie za bardzo. Jakim cudem ja nie straciłem serca? Mam jedno serce, a chciałbym znaleźć diaksa. Aha. Czy ten creeper może eksplodować? Nie, on chyba nie eksploduje. Takie mam dziwne przeczucie. Powinien, ale tego nie zrobi. Ja muszę tam zejść po dripstone. No dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, creeper. Zrób kaput. Uff. Dobra, nie udało mi się zdobyć dripstone'u. Ale udało mi się zobaczyć ładne prześwietlenie, to na pewno. I nie mam nadal wystarczającej ilości wełny na łóżko. Więc widzimy się, jak znajdę. Przy okazji zaznaczyłem setowe. O, nawet nie musiałem sobie pauzować, bo już widzę owce. Będę musiał zrobić jakąś farmę na wiśni dolnej.
Co się stało z tą owcą? Nie wiem. Z grubsza teraz powinienem... Bo w ogóle wiśnia powinna być trochę bardziej ekscytująca, nie strasznie nudna. Zginę i potem jak się odrodzę, to... Kurczę, nie da się. Muszę tam dojść na własnych... Tak jak mówiłem, umarł mi żółw, nie będę podawał nazwy niestety. Ale jest mi strasznie z tego powodu smutno, bo miałem z nim więź. Tak jak tydzień wcześniej umarł mi pies. Kudłacz. Więc moglibyście zostawić suba pod shortem, w którym będę opłakiwał te zwierzęta. I nie mogę zrobić łóżka, bo miałem jeszcze drewno. Pięknie. Widzimy się. No i mamy to, ogłociłem to drzewo z jednej gałęzi, no ale co. Było warto, bo mamy już wszystko, co potrzeba do zrobienia łóżka villagerowi. Co wcale nie jest w sumie takie wow, bo jakby... Po co robić łóżka villagerowi, zapytacie? Ano po to, żeby dorósł. Oczywiście może dorosnąć bez łóżka, ale będzie to dość mizerny proces. I tak, musimy to sobie na pewno obminować. Wiem, że wystarczy tylko jedno zaminować, ale ja wolę mieć pewność, że villager mi nie zwieje. Tylko postawię łóżko, więc tak. Panie mały, ma pan łóżko. I jak masz łóżko, to mogę nareszcie skończyć odcinek. Tylko czy jak on dorośnie, to on będzie... No właśnie. Kolejny problem z tym villagerem jest taki, że ja muszę mu tu podwyższyć to zdecydowanie.
Mhm. Zaraz dam mu płot. Może się czegoś nauczy. Żeby na przykład nie uciekać. No cóż, w następnym odcinku razem z poszukiwaczem będziemy dalej pracować nad projektem, w którym... Jesteś bibliotekarzem, prawda? Tak. Ty? Nie, no ten został kowalem. Ja z nimi nie wytrzymam. Mam coś do handlu? Tak, mogę wyhandlować papier. Albo... O, szmaragdy by mi się przydały. Tak czy siak na.